To jest trzecia część, bo moja mama do mnie dzwoniła.
A moje słówko to kiwi.
A moje to sowa. A twoje to co?
Jakieś a, aupa.
Kupa. Kupa.
Aupa?
To jest ki. Ki. O, ki. Kupa.
Kopa.
Jej, mam słowo. Kura. Możesz też to zmienić. Nie, ty masz kupa, a ja kura. Dobra.
A ja mam kiwi.
Patrz na to.
Nie, to ma być kupa.
Wiem.
Dobra, piszemy coś.
Dobra, już niech będzie.
Jeszcze coś trzeba napisać. A tutaj zrobimy takie coś. Każda z nas napisze tę czwórkę. Nie chciało nam się... Na waszych oczach nie będziemy robić... Ała! Stron liter, literować, Boże, numerować, bo tu trzeba numerować strony.
A ja wiem, co tu można narysować.
No, co ty narysowałeś? Oddaj. Dobra. Robimy następne zadanie. Zadanie. Okej.
Teraz ja.
Okay. Ja tam.
A ja dla ciebie mam pytanie.
<laughs> Jakie?
Tylko że tutaj nie można.
To jest głupie. Musimy iść całą książkę pod prysznic. Takim się wylosowało, dlatego tego nie zrobimy. Może na innym odcinku, bo teraz się zniszczy, już nie będziemy mieli co robić, dlatego na ostatnim zrobię.
Zrobimy.
No, zrobimy. Albo dobra, teraz sobie wybiorę. Jakieś takie fajne.
To może najlepiej do folii to...
Jem! Znajdź sposób, aby ubrać się w ten dziennik. Okej, to znajdziemy sposób.
Ej kurde, ja przecież jestem czarno-biała.
Ale zaraz zobaczycie. <laughs> Kinga ubierze się w ten dziennik. Kinga się w niego ubrała. Zobaczcie. <laughs> To jest dziennik. Okej, teraz go wyciągaj i następne zadanie.
On mi wpadł.
Oh my god! Weź, bo nie będę tego robić.
<laughs>
Teraz ja chcę.
Ej, poczekaj, bo oni widzą.
O.
Okej. Zrób nagły, destrukcyjny, nieprzewidywalny ruch z dziennikiem. Okej.
Ja chcę.
Poczekajcie.
Każdy będzie.
Patrz, trzymaj. Na przykład takie coś. Pa, pa!
Teraz moje kolej.
Każda z nas rzuci.
Dziennik!
Cicho, trochę Teraz ja. Dobra, trochę dziennik nas jest już zepsuty i to całkiem. Zobaczcie, widzicie? Widzicie, widzicie to? Mój dziennik jest chyba najbardziej zniszczony. Nie no, mój nie jest najbardziej zniszczony. Jeszcze nie patrzyliśmy o auto na szczęście. A tu nagle takie zadanie.
U mnie pod blokiem jest pełno brudnych aut.
To są zrobione. Prześpij się z dziennikiem. Ty robisz swoje...
Ej, prześpi.
Prześpij się z... <laughs> Prześpij się z dziennikiem.
<laughs> Dobra, w nocy to zrobimy. Kiedyś.
Albo teraz. Dobra, patrz, z tym dziennikiem ja z nim będę spać. Wszyscy będą z nim spali. Czuję. Zdjęcia z naszych kin. Kin. Teraz Wika. I każdy z nas spał z dziennikiem.
Nie pamiętam.
Następno! Następny. Następne zadanie. Pamiętasz ją, nie? Umieszczaj tu lekkie przedmioty. Miód, guma, syrop, klej. Przystawka. Nie, no nie. Poczekaj, no nie rób tak. Dobra, schowaj gdzieś w tej książce sekretną wiadomość. Wiem, jaka sekretna wiadomość.
Też wiem.
Kartkę wezmę. Tylko wezmę kartkę. No.
No weź.
Dobra, zaczynamy. Poczekajcie, tylko zgniotę to sobie. Ty, ty.
A może niech widzowie odgadną, co tam było schowane. Czekaj, chyba tamto światło zgaśmy, bo ono ciągle świeci nam w lampę.
No. Dobra, chowam sekretną wiadomość.
Dobrze jestem?
Trzeba ją co najmniej schować.
Ej, to przed chwilą zasnęło. Jak ja tego w ogóle nie ruszałam, tylko tak miałam palca.
Użyję specjalnego kleju.
Tak jak wtedy z opatkami.
To jest mój specjalny klej. On jest bardzo specjalny.
Tak, chociaż nie chcę lepiej.
Ale jest specjalny. Poczekaj, naklejką to. Przykleję.
Naklejką go.
Jakaś... Wiem.
Ej, pamiętasz to? Wiem, gdzie trzymasz narkotyki.
Hmm, to nie chciałam się. Dun,
To było słuchać jak ten ksiądz. Ja biorę narkotyki. <laughs> Niechcący.
Jej, przykleiła się sekretna wiadomość.
Oto ta wiadomość tak wygląda.
To tak wygląda.
W środku pisze.
Super sekretna wiadomość. Nikt jej nigdy nie może zobaczyć.
Oprócz nas.
<laughs> A, nakap czymś tutaj. Tłuszcz, farba, herbata, zamknij książkę, aby powstał wzór. Już wiem, czy, czym to nakapiemy. Moja sekretna rzecz. Tum, turum. Każda z nas dostanie farbkę.
Farbka.
Ja oczywiście biorę fioletową, Kinga dostanie zieloną. O, ty żółtą. Myślałam, że to biała, ale okej. Zaczynamy, otwieramy te farbki.
Kurde no.
To się dla mnie bardzo trudno otwiera. Jak pierwsze było.
Raz, dwa, trzy. Ale tak trochę mało.
To nie chce lecieć.
Tylko zrób. A! Dobra, i teraz na drugiej stronie, ale mało. Bo mi to chcę, żeby zostało.
Dobra.
Bo ja nie zrobiłam żadnego tego. Okej.
Dobra. I trzeba zamknąć książkę.
Teraz daj.
Czekaj, tylko mój palec trzeba tu.
Mój też. I to właśnie od tego palca.
Mój też.
I to tego palca.
Okej, zamykamy książkę.
Tego. No dobra, nie tykaj mnie tym.
No, żeby był trochę bardziej zniszczony. Dobra. To nie to. Gdzie to jest ta farba? O, super wzór.
Ale nasze fajnie tak się wystawiły trochę.
Fajny wzór będzie wyglądał.
Zobaczmy na to.
Dobra, siądziemy na to. No ja pierdolę. Co to jest? To się dalej nagrywa.
My już tysiąc ileś... Nie, nie więcej niż tysiąc.
Czekaj. Teraz Wika. Teraz zobaczmy nasz wzór, kochany. Gdzie on jest? O, powinien być tu. Wow, fajnie.
No.
No.
Nasze to jakby spodnie wyszły.
A to żółte plamy jakieś tam. A, dobra, to jest majonez.
No.
To są spodnie, które mają tak do góry jedną nogę. Ale fajnie to wygląda.
No. Chodźmy może umyć ręce.
Nie, za chwilę zniszczymy ten dziennik bardziej. Okej.
Zobaczmy, co my tu... Ej, miałam tu przed chwilą stronę, która była... To już mieliśmy. To już mieliśmy. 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 Przyklej tutaj różne przedmioty, na przykład rzeczy, które znajdziesz w domu, na ulicy. Ja wam dam przedmioty, nie wybierajcie sobie sami. W domu, mam coś z domu. To biorę dla ciebie. Ty masz to przykleić. Masz przykleić to. A ja przykleję to. Przyklejamy. No dawaj!
Ale przykleiłaś. Ja.
Szukamy innych naklejek.
To są jakieś dziwaczne.
Love you. <laughs>
Nie, a ja słoiczek z sercami.
Co?
Jest słoiczek jakiś z sercami.
A ja pocałuj.
I love you.
A ja pocałuj.
A mój najlepiej było widać przed chwilą.
Dobra, no, pokaż. Przykleję.
O, oni to będą widzieć. <laughs> Dobra, oni to widzą.
Moje też.
Dobra. Uuu, halloweenowe jeszcze.
To są tatuaże.
Uuu.
Wiem. Szkoda, że nie można ich nakleić.
No to sobie zróbmy te tatuaże.
Coś to nakleimy.
Ej, wiem, co można nakleić. Co można nakleić?
Nie, tego nie nakleję. To zniszczy ten dzień.
Może, wiem, na końcu nakleimy na okładce łapkę w górę na każdym odcinku.
Hi, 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 hi. Tu mam jeszcze jakieś. Co to jest? Okej, nie pokażę. Aha, to jest ten autograf. Ja myślałam, że coś tu napisałam.
To samo.
Tego nie używałam, bo one są za słodkie. Masz ciastko. Czy co to tam jest?
Crackles.
Ty weź cukierasy. A ja biorę babeczkę. Jej.
Ja też lubię buns. Jest babeczki.
Co to? Masz... Czekaj. Inną babeczkę.
Fajnie.
A ja mam truskawkę.
A ja jej taką babeczkę nie zdążyłam im pokazać. Moja babka.
Super. A ja biorę arbuza.
A ja im nie pokazałam mojej naklejki poprzedniej.
Ja też.
Nie odklejaj już! Nie, nie.
Ej. Moja naklejka się nie udała jej pokazać.
Okej. Dobra, przyklej to.
I to są nasze naklejeczki. Tak to wygląda. Fajnie. Okej, następne zadanie. Przechodzimy do następnego zadania.
Ej, ja wiem, skąd byśmy mogły rzucić ten dziennik.
Miejsce na negatywne komentarze.
Okej. Mogę ja pierwsza?
Tak, ale nie pokazujemy tego widzom lepiej. Może nie lepiej, jak nas oglądają. Masz.
Koniec. Wy też nie będziecie...
Też nie jesteśmy nieletni. Nie no, żartuję, może jacyś małe dzieci. Takie z pierwszej klasy.
Aj, wy się nie ogarnie.
<laughs> Ona pisze negatywny komentarz.
Aj, negatywne bardzo, chociaż nie widzę, co ja tam piszę.
<laughs> Albo... <laughs> Dobra, za chwilę się zobaczy. O, ple, ple, ple. Wiktoria.